Idziemy teraz do ruin zamku. A czeka nas w miarę bezdeszczowa pogoda, ale to tylko przypuszczenia, bo to jest Szkocja w końcu. Tam jest kładka na dole. No to idziemy kładką. Haha! Tym razem żadnej kładki. Haha! Są jakieś pierwsze zabudowania już. Urbeksy się mogą schować. No nic, na razie musimy poczekać, bo one sobie przechodzą. Środa, dzień trzeci. Noc była taka sama jak poprzednia. Hindusi się zawinęli e, już pewnie o piątej rano, coś takiego. Zostawili jednak parę śmieci, zostawili nawet coś jeszcze od samych siebie. No na szczęście oszczędzili mi opony. <laughs> Tak, idziemy teraz do ruin zamku. E, jego nazwę gdzieś tam zostawię, bo tak naprawdę nie pamiętam. A czeka nas w miarę bezdeszczowa pogoda do chyba czwartej, ale to tylko przypuszczenia, bo to jest Szkocja w końcu.
Góry, morze.
A na wprost widać, na wyjściu z zatoki widać wyspę Kanna, Isle of Canna.
Dobra, a teraz to jest do przejścia.
Tu było przejście, ale...
Tam jest kładka na dole. No to idziemy kładką. Haha, tym razem żadnej kładki. Haha. Przeszliśmy, ale chyba trzeba kupić GoPro na takie przejścia, bo to fajnie wyglądało. No, ale byliśmy za bardzo skupieni na przechodzeniu niż na filmowaniu. No. I oczywiście napolowane. Docieramy do końca ścieżki i zaczyna się murek. Co sugeruje, że tu jakiś gród był poza samym zamkiem. Są jakieś pierwsze zabudowania już grodu. A przynajmniej wiadomo, pozostałości. I pies mnie ciągnie. Urbexy się mogą schować. Urbexy zwiedzają tylko nieudane inwestycje, a nie tysiącletnie ruiny. No to już powinny być te ruiny zamku.
No odstawiaj. Oprzyj sobie, mały eksploratorze. Remi właśnie przechodzi do in... No, myślałem, że wchodzisz do innego światu. Co za szkoda.
Strange.
Patrzę! Nie ma tam jakichś znajdziek? Jakichś skarbów? Pewnie Nathan Drake już tu był. Ta największa wyspa z tyłu to wyspa o nazwie Rum. Mogłaby być ulubioną co do niektórych. No i tyle. Od całe ruiny zamku. To jedynie ta studzienka zakopana w jakimś tam nasypie. Już bardziej spektakularny był ten. Wnoszę, że to jakiś obiekt handlowy był czy coś, jakiś stragan w tych zabudowaniach wcześniej. Trochę rozczarowuje, ale nie jestem zdziwiony, tak. Nie jestem jakimś super historykiem. Nie robiłem żadnego rozeznania wcześniej w temacie, więc nie wiem, nie znam historii tego zamku, ale szacuję, że tak co najmniej siedemset lat. Nikt tu chyba nie zaglądał, no nie chciało się nikomu dbać o ten teren. No ale my chodzimy po takich rzeczach, żebyście wy nie musieli. No. A za tymi górami jest Loch Quirsk, który chętnie bym obejrzał. Bardzo jestem ciekaw. Do tej pory byliśmy błogosławieni bezdeszczową pogodą, ale chyba w plecy będzie nam deszcz. No. Chyba coś nas minęło. No. Miejsce się nazywa Rubha an Dùnain, ale bardzo sugestywna nazwa, że niby to jest rubież, a nie do końca zamek. Podobno ten kanał wykopali wikingowie, by niepostrzeżenie dostać się na wyspę Skye. Co miałoby sens, gdyż ekspansja na tę wyspę była całkiem rozciągła.
I oto pięć godzin później, piękna pogoda, odpływ. Jest naprawdę miło. No jednak opłaca się przyjechać rano, bo my przyjechaliśmy o której? Karolina, o której przyjechaliśmy? Dziewiątej? No, coś koło dziewiątej, to nawet nie było nie wiadomo ile. Wracamy, parking pełny. Kurna, jaki fajny J D M, takiego bym kupił.